Cześć i czołem moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na kanale Gostek od komiksów. Moi drodzy, Scott Pilgrim, jego cudowne życie. W końcu się doczekaliśmy. Ja powiem szczerze, już lata, lata temu zderzyłem się z fenomenem tego komiksu za sprawą filmu fabularnego. I zanim przejdę do komiksu, to chciałbym powiedzieć co nieco o ekranizacjach. Właściwie taka informacja dla Was, jeżeli jesteście po seansie czy serialowym od Netflixa, czy po filmie fabularnym, tutaj nie ma lokowania produktu. Zachęcam Was do sięgnięcia po komiks, ponieważ jeżeli chodzi o Netflixa, to rozmija się fabularnie, a jeżeli chodzi o film, film kinowy, to co prawda jest on zgodny z główną historią, ale pewne wątki są potraktowane pobieżnie. Nie czuć tego vibe'u, tej lekkości, która jest przekazana w codziennym życiu Scotta Pilgrima, o czym za chwilę będę mówił. Moi drodzy, jeżeli postanowicie pobiec do sklepu i stwierdzicie, muszę sobie kupić komiks, poczytać go, to możecie się troszeczkę zdziwić, bo Scott Pilgrim jest mniejszy niż zeszyty komiksów amerykańskich opowiadających o przygodach superbohaterskich. Akurat tutaj przykład Jerzego Jeża. No i szukając Scotta Pilgrima możecie być zaskoczeni, bo ktoś może odłożyć go na półkę z mangami. Tu akurat mam mangę, którą czytam. Zwróćcie uwagę, Skocik jest porównywalny albo leciutko troszeczkę większy od mangi, ale to wszystko zależy od wydawnictwa. I to fajnie się akurat wpisuje, bo czuć akurat w tym wydaniu vibe komiksu niezależnego, undergroundowego. A, tutaj przy okazji wszystkie prezentowane komiksy, które oglądacie, tutaj nie ma sponsoringu, nie ma lokowania produktu, jak to zwykle w moich filmach bywa. Bądź co bądź. Wydawnictwo Nagle postanowiło sięgnąć do oryginalnej serii, czyli do sześciu tomików wydanych w czerni i bieli. Ja tak się złożyłem, że moją pierwszą przygodę ze Scottem Pilgrimem miałem w wydaniu zagranicznym kolorowym. Było to jedno z e, dodruków, wznowień po latach, które zestawiały wszystkie przygody, e, wszystkie tomy Scotta. Jednak przyznam szczerze, że taki sposób, jaki mm, wydało go Nagle komiks, zaskoczyło mnie, a przy okazji wywołało niemały uśmiech na, na twarzy, ponieważ akurat ja lubię ten taki właśnie vibik komiksu undergroundowego, komiksu niezależnego. Ale dobra, moi drodzy, nie przedłużamy. Ja tak spoglądam na licznik, dwie minuty już gadam. Uff, Dobra, przechodzimy do fabuły i zacznijmy od samego głównego bohatera, Scott Pilgrim. Myślę, że dla niektórych może być takim nieudacznikiem, a dla innych takim bardziej lekkoduchem, który natrafił na pewne problemy systemowe, utknął gdzieś pomiędzy edukacją a pracą zawodową. Skocik nie poszedł na studia, nie ma stałej pracy, nie mieszka z rodzicami i tak ogólnie żyje sobie z dnia na dzień. Pomieszkuje u swojego kumpla. Większość rzeczy <laughs> należą do jego przyjaciela, on raptem ma kilka ciuchów. I tak w pierwszym tomie, czyli Scott Pilgrim i jego cudowne życie, podziwiamy codzienność życia Scotta. Jednak, moi drodzy, nie wynudzicie się. Mamy tutaj lekkość, mamy tutaj komedyjność, no i też rozterki, rozterki sercowe. I teraz z takiego, z takiej obyczajówki przechodzimy w motywy komedii romantycznej, bowiem no, Scott Pilgrim ma trochę przechlapane w życiu związkowym. Dlaczego? Jest chłopak po a, świeżym rozwodzie, rozwodzie, przepraszam, rozstaniu, rozstaniu, tak, jest po rozstaniu, tak. Okej. <laughs> Jest po rozstaniu. Um, I mogę powiedzieć, że ten związek dużo kosztował go emocjonalnie. Rozpamiętuje e, poprzednią dziewczynę mm, i wpadł w pewną pułapkę. Pułapkę e, związkową, emocjonalną, bowiem związał się z siedemnastoletnią dziewczyną. Dziewczyną, która jest zakochana w nim niesamowicie, a ten nie do końca umie odwzajemnić tego uczucia i pomimo przebywania z nią dalej czuje się samotny. Jednak to wszystko się zmieni. Dochodzimy do momentu poznania Ramony Flowers, kobiety, która na początku ukazuje się w snach głównemu bohaterowi. I tutaj jest bardzo fajny kadr, sen, w którym Scott Pilgrim jęczy, jaki on to jest samotny i tu przylat, przybiega właściwie na rolkach, właściwie przyjeżdża, powinienem powiedzieć, przepraszam, a za to przyjeżdża na rolkach Ramona Flowers i mówi: chłopie, weź się w garść. Niedługo później spotykają się na imprezie, rozmawiają, spotykają się i coś między nimi iskrzy. Scott będzie chciał spróbować chodzić z Ramoną, pomimo że już tworzy związek z siedemnastoletnią licealistką. Jednak, moi drodzy, ym, komiks ten ucieka. Ucieka już od wątków romantycznych, przechodzimy w akcję, bowiem okazuje się, że żeby być z Ramoną Flowers, Scott Pilgrim będzie musiał pokonać ligę złych byłych chłopaków. I tak się dzieje właśnie pod koniec, gdzie podczas koncertu zespołu, w którym gra Scott Pilgrim, będzie musiał walczyć z pierwszym byłym chłopakiem, Matthew Patelem.
Moi drodzy, przechodzimy od obyczajówki przez komedię romantyczną, kończymy na komiksie akcji, który nawiązuje do popkultury, do też kultury gier komputerowych. Zanim przejdę do Zanim przejdę do mm, wrażeń, to jeszcze co nieco o kresce. I tutaj przyznam Wam szczerze, że komiks według mnie dobrze się zestarzał. Ten styl, który wymyślił twórca, czyli połączenie kartunowości, jak to mówi Scott McCloud, z kreską mangową i przy okazji jeszcze wydanie go w czerni bieli w takim pomniejszonym formacie, który przypomina mi komiks undergroundowy, bardzo dobrze wygląda po latach. I tutaj też porównam go do wersji Netflixa, wersji troszeczkę ugrzecznionej, poprawionej, zaokrąglonej, która według mnie bardziej właśnie odwołuje się do mangi, do kultury gier komputerowych. No, moi drodzy, tutaj mamy bardziej taką komiksową um, kreskę. Jeżeli chcecie spróbować, jeżeli wam się podoba, to sięgnijcie po Scotta McClouda. Jeżeli będziecie mieli nawet jakiś taki dysonans, to wierzcie mi, po kilku kartkach przyzwyczaicie się, bo jest to jednak styl, na który dobrze się patrzy. Takie jest moje subiektywne zdanie. Przechodzimy teraz do wrażeń i moi drodzy, nie tylko kreska według mnie fajnie się zestarzała, ale uważam, że i sam komiks e, też nieźle wygląda, pomimo że czuć, że to jest dzieło popkultury z początku lat zerowych, mamy tu pewne odniesienia do rzeczy, które no, na dzień dzisiejszy nie istnieją, zresztą też takie były e, podczas e, seansu serialu na Netflixie. Jednak posiada on pewne Unika- posiada on pewien unikalny przekaz, porusza pewne problemy, które myślę, że i na co dzień też na co dzień możemy się z nimi borykać. Problemy e, sercowe, problemy z systemem, czy problemem z odnalezieniem samego siebie. No i tak, moi drodzy, po lekturze zacząłem się tak zastanawiać, bo jest to troszeczkę komiks skierowany dla, bym powiedział, milenialsów, czyli dla osób, które mają obecnie trzydzieści czterdzieści lat. Wydawnictwo Nagle pochwaliło się bardzo fajną sprzedażą, między innymi komiks zawędrował dość wysoko w rankingu Empiku, tutaj też nie ma lokowania produktu. No i właśnie, zastanawiam się, czy głównymi odbiorcami bardziej były trzydziesto-czterdziestolatki, czy jednak młodzież, bo muszę zwrócić uwagę, że Scott Pilgrim pomimo wszystko jest to młodzieżowa opowieść. Opowieść o Miłości i o szukaniu samego siebie. Podsumowując, podsumowując, moi drodzy, mamy do czynienia z ciekawym komiksem, który co prawda ma kilka lat na karku, ale jest takim połączeniem obyczajówki z komedią, poruszających, myślę, że na pytania, poruszających py- py- ogólnie problemy, które każdy z nas kiedyś sobie zadał i na które myślę, że część z was sobie w jakiś sposób odpowiedziała. Jeżeli nie przekonałem was moim filmikiem odnośnie Scotta Pilgrima, to zachęcam was do sięgnięcia po film albo po serial. Myślę, że może serial bardziej, bo mm, najważniejsze mimo wszystko w Scottie Pilgrimie jest ta kartunowość i ten styl. Jednak wracając do podsumowania, mm, zachęcam was, zachęcam was do sięgnięcia po ten komiks. Myślę, że będziecie zadowoleni. E, zwłaszcza, że Scott Pilgrim bardzo mocno odbił się w popkulturze. Jeżeli chodzicie na imprezy, to zwróćcie uwagę, czy przypadkiem któraś z cosplayerek nie jest przebrana za Ramonę Flowers. Także no, grzech nie przejść obojętnie obok tego dzieła komiksu, dzieła popkultury. To wszystko, moi drodzy. Bardzo wam dziękuję za wysłuchanie mojej pogadanki. Jeżeli wam się podobało, to zapraszam was na Facebooka Gostka od Komiksów. Tam za niedługo wlecą kolejne informacje odnośnie filmów. I to wszystko. Nie przeciągam, nie przedłużam. Trzymajcie się ciepło. Pa!